To trudna rozmowa. Selena? Musisz uważać na słowa. Nie możesz wspominać, że nie żyje. Chcemy zadać kilka pytań o twojego chłopaka. Wiesz, że zaginął? Tak. Chodzi o to, by usłyszeć jej wersję wydarzeń. Czy miała z tym związek? Co powie na temat tego, gdzie poszedł? Możemy pomówić? Dziękuję. Jestem detektyw McFadden. Szukam twojego chłopaka. Nie wrócił do domu. Mama się niepokoi i muszę to z tobą wyjaśnić. Kiedy wyszedł od ciebie? Za kwadrans dziesiąta. Miał wrócić na dziesiątą. Poszedł na autobus. To wszystko? Myślałam, że jest w domu, póki nie zadzwoniła jego mama. Powiedz nam o was. Bywa różnie. Travis? Dlaczego pisze do ciebie Ashley? Był znany w mieście. Gwiazda licealnej drużyny. Kandydat do kolegium. Dziewczyny go podrywały, czy liderki kusiły. Co to za Ashley? Nie wiem. Mam koszulkę z napisem: kółko się kręci, ale chomik stoi w miejscu. Pojawia się myśl, ale do niczego nie prowadzi. Ale tu chomik się ruszył. Zacząłem się zastanawiać. Zwykle szukamy podejrzanych tam, gdzie w grę wchodzą uczucia. Jest jakiś związek między ludźmi i ktoś jest dla kogoś ważny. Nie wiedzieliśmy, czy dziewczyna miała z tym jakiś związek. Czy chodziło o inną? A może ona miała kogoś? Patrząc na kogoś takiego, nie wiadomo jaki mógłby mieć motyw.